Nie wiem, czy pamiętacie z lat młodzieńczych takie powieści Krystyny Siesickiej jak Ten Obcy albo Zapałka na zakręcie. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiałam te tytuły i uważam, że naprawdę brakowało takich właśnie książek dla młodzieży dzisiaj we współczesnej literaturze młodzieżowej, aż do teraz. Klub Marudnych Zaczytanych Ciotek zaprasza na film. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny majowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Klub Marudnych Zaczytanych Ciotek przedstawia Wam Pisklaka Zuzanny Orlińskiej ze zjawiskowymi ilustracjami Wandy Orlińskiej w środku, <laughs> jak znajdziecie, a wszystko to od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Jeśli szukacie prezentu dla młodszej nastolatki na Dzień Dziecka albo z jakiejś innej okazji, to kochani, właśnie go znaleźliście. Ta historia jest życiowa, jest piękna, jest wzruszająca, no i jest nasza przede wszystkim. Ja jestem absolutnie zachwycona. To lato dla dorastającej Klary jest zupełnie inne niż wszystkie poprzednie. Na świat przedwcześnie przyszedł jej braciszek, ciężko chory i teraz cała rodzina wstrzymuje oddech przed operacją, która ma uratować mu życie. Mama Klary na ten czas zamieszkała w szpitalu, natomiast ojciec próbuje zachować dobrą minę do złej gry i opiekuje się córką w domu. A Klara próbuje przeżyć to lato tak jak wszystkie inne i kiedy do ruin pobliskiego domu wprowadza się dwóch chłopców, to Klara i jej przyjaciółka Hanka, no, wyczuwają pierwszą wielką przygodę. Tyle, że życie pisze różne scenariusze i ta letnia przygoda przyniesie więcej zadumy i trudnych pytań niż radości. To wszystko tylko znaczy, że czas beztroski zakończył się bezpowrotnie. Nie wiem, czy wy też zwróciliście na to uwagę, ale w klubie Marudnych Zaczytanych Ciotek pośród tych wszystkich wartościowych lektur, o których Wam opowiadałam w poprzednich miesiącach i latach, moim zdaniem wciąż brakowało wartościowej powieści młodzieżowej, obyczajowej właśnie na, od naszych polskich autorów. I stąd, słuchajcie, wybrałam właśnie Pisklaka do recenzji i trafiłam w dziesiątkę. Moim zdaniem jest to prawdziwa perełka, która porusza multum bardzo trudnych tematów, ale robi to w taki delikatny i wrażliwy sposób, idealny dla młodszego czytelnika. Mamy tutaj, słuchajcie, przede wszystkim widmo śmierci nowonarodzonego dziecka, długo wyczekiwanego dziecka, małego braciszka i tego, jak to oczekiwanie generuje stres i przekłada się na całą rodzinę. Mamy tutaj też historię porzuconych chłopców, których rodzice nie tylko przestali walczyć o samych siebie, ale także właśnie o swoje dzieci. Mamy tutaj też taki pierwszy nastoletni bunt, mamy tutaj też pierwsze relacje damsko-męskie, ale taką wisienką na torcie w Pisklaku jest, słuchajcie, tajemnica, która zamyka klamrą całość. Ogromnie podoba mi się również nawiązanie do innej powieści, do klasyka amerykańskiej literatury, czyli do Zabić Drozda Harper Lee, powieści, którą czyta nasza Klara właśnie tego lata. I to jest Właśnie dokładnie taka historia. Pisklak jest również taką historią jak Zabić Drozda. Niby miało być beztroskie lato, a tutaj najtrudniejsze tematy i odpowiedzialność, przed którą nie uchroni dziecka nawet no, najtroskliwszy rodzic. Jest tutaj, słuchajcie, taka piękna scena, kiedy Klara widzi, że jej ojciec płacze po raz pierwszy w życiu z tej niemocy, z tego strachu o życie swojego nowonarodzonego dziecka. I to jest tak pięknie opisane. Słuchajcie, ja wam muszę ten fragment przeczytać, fragment właśnie tego dialogu potem pomiędzy tatą a Klarą. Nagle zrozumiałem, że jestem naprawdę dorosły. A poznałem to po tym, że już nie czuję się bezpiecznie. Nie zawsze myślę, że wszystko będzie dobrze. I nawet często zdarza się, że bardzo się boję, a nie ma jak wystawić głowy, zniknął ten złotawy, bezpieczny krąg światła. Ja, ja nie wiem, czy to, to, czy to wszystko rozumiesz? No, musicie przyznać, że to jest naprawdę piękne. To jest właśnie takie przekroczenie tej metaforycznej smugi cienia. Nie chcę, słuchajcie, zapeszać, ale wygląda na to, że Pisklak Zuzanny Orlińskiej może się okazać jedną z najlepszych powieści młodzieżowych tego roku, jeśli nie najlepszą. Moim zdaniem zachwyci młodszych czytelników tak w wieku od dziesięciu do czternastu lat, ale także zachwyci dorosłych czytelników, którzy moim zdaniem odnajdą właśnie w tej powieści ślady i Zabić Drozda, i tych takich starszych, obyczajowych powieści właśnie w duchu Krystyny Siesickiej. Ja Wam powiem tylko jedno. Klub Marudnych Zaczytanych Ciotek daje tej powieści specjalne wyróżnienie. A jako że mamy do czynienia z naprawdę wyjątkową powieścią dla młodzieży, to dorzucę Wam jeszcze trzy inne, moim zdaniem naprawdę wartościowe tytuły, które warto poznać. Sierota, Bestia, Szpieg Matta Kilina jest to wielkobukowy patronat i to jest naprawdę brutalna, bardzo mocna, bardzo taka rzeczywista i krwawa powieść dla młodzieży, dla starszej młodzieży, która porównywana jest do e, no, bękartów wojny właśnie w duchu młodzieżowym i coś, słuchajcie, w tym jest. Głębia Challengera Neila Shustermana i to jest taka powieść, która moim zdaniem jest jedynie pozornie młodzieżowa. To oparta na faktach historia prawdziwej choroby, choroby, w której zanurza się nastoletni chłopak i jest to również opowieść o tym, jak jego rodzina reaguje na zmiany, które w nim zachodzą. I trzecim tytułem, moim zdaniem naprawdę wartościowym, jest Pieśń dla Ellie Gray Davida Almonda. Jest to przepięknie napisana, poetycka, metaforyczna opowieść z elementami mitologicznymi, która moim zdaniem spodoba się nastoletnim, bardzo wrażliwym młodym czytelnikom, którzy wciąż szukają swojej tożsamości, którzy cały czas są na tej drodze poszukiwań, no jeszcze daleko są od tych ostatecznych wniosków. O wszystkich tych trzech powieściach, słuchajcie, opowiadałam Wam zarówno tutaj na kanale, jak i pisałam na Wielkim Buku na blogu, dlatego zapraszam Was po więcej właśnie do recenzji.
Kochani, a teraz razem z wydawnictwem Nasza Księgarnia zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was dwa egzemplarze tego absolutnego cudeńka Zuzanny Orlińskiej do wygrania. Dwa pisklaki dla Was. I teraz tak, pytanie konkursowe brzmi: Wasza ukochana książka czasów dorastania to? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do dwudziestego czerwca, a ja na dniach wybiorę dwoje zwycięzców. I słuchajcie, wyniki konkursów pojawiają się zawsze pod konkretnym filmikiem, czyli w tym wypadku pojawią się tutaj w komentarzu, a zwycięzcy zostaną powiadomieni jeszcze w osobnych wiadomościach. Ja jestem absolutnie zachwycona Pisklakiem, jestem w ogóle tak zaskoczona, ja się zupełnie tego, słuchajcie, nie spodziewałam. Te przepiękne ilustracje rysowane piórkiem, ilustracje Wandy Orlińskiej, coś zjawiskowego, to one są takie trochę retro, ale mam nadzieję, że również zachwycą właśnie współczesnych, młodszych czytelników. Łapcie Pisklaka, po więcej zaglądajcie na bloga, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na poradnik, jak czytać więcej książek. Moje tipy, moje porady, moje metody na to, jak czytać więcej i częściej, i gęściej. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba tutaj na kanale. Może zajrzycie również na bloga. Jeśli tak, to zapraszam Was serdecznie do subskrypcji. Wystarczy, że najedziecie tutaj na logo i klikniecie przycisk subskrybuj. Do zobaczenia!